Dziesiątki tysięcy antyrządowych demonstrantów pod przewodnictwem studentów zebrało się w Belgradzie, wzywając do przedterminowych wyborów parlamentarnych po prawie ośmiu miesiącach protestów. Studenci byli kluczową siłą napędową protestów antykorupcyjnych w całym kraju po śmiertelnym zawaleniu się nowo wyremontowanej markizy dworca kolejowego w Nowym Sadzie. W wypadku zginęło szesnaście osób. Wielu Serbów obwiniało za zawalenie się markizy domniemaną korupcję rządu i zaniedbania w państwowych projektach infrastrukturalnych, co doprowadziło do powtarzających się masowych protestów. Prezydent Serbii Aleksandar Vučić i jego rządząca serbska partia postępowa odrzuciły wezwania do przedterminowych wyborów i oskarżyły protestujących o próbę wzniecenia niepokojów pod wpływem zagranicznym, bez przedstawienia dowodów. Władze odpowiedziały presją na strajkujące uniwersytety, grupy opozycyjne i niezależne media, próbując rozprawić się z ruchem.